Siema! Już dzisiaj do gry trafiła nowa aktualizacja szesnaście kropka trzydzieści, a wraz z nią do gry trafiły nowe bronie, skiny, zmiany na mapie i wiele, wiele innych rzeczy. Zacznijmy od nowych broni. Tym razem dookoła iglicy chodzi raz, po którego pokonaniu, co wcale nie jest łatwe, dostajemy wybuchowy łuk. A sam raz oprócz łuku może atakować nas swoimi mocami. Do gry trafił jeszcze jeden łuk, a tym razem jest to zgliczowany łuk. Możemy go kupić od Raven za pięćset złota i działa on w ten sposób, że każda nasza kolejna strzała ma inny efekt. Oprócz tych broni, które są już w grze, do plików gry zawitało z powrotem trzy rzeczy. Jest to oczywiście karabin blasterowy, karabin snajperski Mandaloriana i jego jetpack. I możliwe, że te przedmioty wejdą do gry czwartego maja, bo wtedy jest właśnie Dzień Gwiezdnych Wojen. Na mapie także musiało się coś wydarzyć. Z powodu wejścia tematyki Batmana do gry, jego mała miejscówka pojawiła się już w grze i wygląda na tak. A do tego na dole mapy, dokładnie tutaj, powstała taka oto mała wysepka. I bardzo możliwe jest to, że w tym właśnie miejscu będzie główna baza Batmana. Z powodu wejścia dzisiaj Neymara do gry, na mapie w niektórych miejscach powstały takie oto małe boiska. Co do zmian w trybie kreatywnym, to weszły tam łuki, które do tej pory tam nie były, i także zawitał tam helikopter, i także zaszła mała zmiana w rozgrywce, bo tym razem jak sprawdzimy statystyki broni, to pokazują nam się jej dokładne obrażenia i szybkość strzału i tak dalej. W tym update'cie do gry weszło także wiele nowych skinów, ale zacznijmy na początku od nowej ekipy Fortnite. Nowa ekipa Fortnite będzie wyglądała oczywiście tak, będziemy tam dostawać oczywiście to samo co zawsze, ale w dodatku do tego otrzymamy ratownię świata, więc jak dla mnie jest to naprawdę opłacalna opcja. A sam skin ma trzy style, a same skiny i przedmioty, które zostały zaktualizowane, wyglądają tak. No i co, to już było wszystko, więc do zobaczenia, no i cześć!